Witajcie serdecznie. Dzisiejszy taki pochmurny dzień. Nie ma w ogóle słoneczka. Jest pochmurno, zimno. <coughs> Przepraszam. <coughs> Ja tu zawsze złapię coś na wizji. <laughs> Witajcie w ten pochmurny dzień. Jakie wybrać studia? Jaki kierunek studiów obrać? Młodzi ludzie, dopiero co po liceum, bardzo często yy, nie wiedzą, w jakim kierunku pójść i jakie obrać studia. Jeżeli wcześniej nie mieli jakichś sprecyzowanych zainteresowań, to yy, w momencie wyboru kierunku studiów powiem Wam, że nie wiedzą. I ja się wcale, wcale się nie dziwię, dlatego że ja na przykład po skończeniu liceum powiem Wam, że no nie bardzo miałam sprecyzowane, nie wiedziałam właściwie, jaki mam obrać kierunek studiów. Najpierw miała być architektura. Nadchodziłam na takie przygotowania przed, przed egzaminami. Tam był rysunek przede, przede wszystkim, rysunek z martwa natura, żywa natura. Potem się zmieniło i yy, pomyślałam sobie tak. Sugerowałam się też yy, takim prozaicznym <laughs> sprawom, jak yy, jakie są, yy, jakie są egzaminy na, yy, na, yy, na dany, dany kierunek studiów. I pomyślałam sobie tak, skoro jestem, bo byłam dobra z matematyki i z fizyki, z, z przedmiotów ścisłych. <laughs> Trochę to do mnie nie pasuje, ale tak, właśnie z przedmiotów ścisłych ja, ja byłam dobra i, i pamiętam, mieliśmy taką panią z matematyki, której wszyscy się strasznie bali. Bali się dlatego, że ona była strasznie nerwowa, ona tupała, ona w ogóle zachowywała się naprawdę, jak ja sobie teraz przypomnę, to w dzisiejszych czasach to chyba ona byłaby odwołana w ogóle z prowadzenia zajęć. I krzyczała na tych, na tych uczniów. I ja jej się jedyna nie bałam, dlatego że ja szybko myślałam i jak ona zadała jakieś pytanie, ja pierwsza podnosiłam rękę. I y, ja byłam no, przez nią chwalona, bo ona się cieszyła, że ja rozumiem to wszystko, że ja to szybko chwytam. I się nie denerwowała, więc ja się jej nie bałam, bo ona się nawet nie denerwowała. I z tego tytułu, że byłam właśnie dobra z przedmiotów ścisłych, matematyka, fizyka, to postanowiłam, że pójdę na Politechnikę.
Na taki kierunek bardziej związany kobiecy, czyli, czyli włókienniczy, włókiennictwo i e, <clears throat> specjalizacja odzieżownictwo, <laughs> także moje upodobanie do różnych kreacji już możecie, możecie e, się domyślać, skąd jest. I, i tak zrobiłam. I miałam na Politechnikę egzaminy między innymi z matematyki, właśnie z fizyki. I powiem Wam, że ja mam taką naturę, że pamiętam egzamin z, z fizyki. No, wydawało mi się, że jestem przygotowana dość dobrze, chociaż wiecie, nigdy nie wiadomo, bo dostaniecie taki temat, który akurat żeście ominęli, albo akurat y, go mniej umiecie. To jest też szczęście, powiem Wam. Zdać egzamin to jest naprawdę po prostu szczęście. Trzeba mieć szczęście. I wyobraźcie sobie, że ja miałam ten egzamin z fizyki i dostałam, to był egzamin ustny, ustny, bo ustnym powiem, bo te inne to zaliczam. I ym, dostałam ten, już nie pamiętam jaki to był temat, zapomniałam, jeszcze, jeszcze pamiętałam, ale już jakoś teraz po tych wszystkich moich tu przebojach zdrowotnych to już tak się, wiecie, mój mózg zupełnie czym innym napełnił, że pozapominałam. I y, był to temat, który był bliski y, związanych z tym kilku tem- tematom, których, które miałam opracowane na perfekt, na perfekt. Na blachę, jak to mówi młodzież. Ale ten konkretny, no, nie był opracowany na tak, na blachę. I słuchajcie, co zaczęłam, zaczęłam yy, robić. <laughs> Bo ja to jestem taka, że widzę mur, to walę głową w mur i przebijam się i idę. I yy, zaczęłam szybciutko mówić, taki wstęp zrobiłam i tak troszkę dookoła, dookoła i zaczęłam się jakby popisywać ze znajomości wielu tematyk zwią- tematów związanych z tymi innymi, ale tak nie dochodziłam do sedna. No i oni tak czekają, czekają, no i tak kiwają głowami, że mm, nie, że dobrze przygotowana, jakie wiadomości, tak kiwają, kiwają, ale cały czas ja krążę dookoła, dookoła i nie wchodzę w to sedno. I taki był fajny y, y, egzaminator, bardzo taki młody człowiek, pamiętam, miał długie włosy, miał takie długie włosy, taki młody człowiek. I tak widziałam, że mm, uśmiechał się w ogóle cały czas, tak jakoś mi się wydaje, że yy, no tak jakoś zasympatyzował może z, z moją osobą. Troszkę tak yy, był rozbawiony tym, że ja właśnie yy, widzi, że ja Tu nie bardzo w tym temacie, więc dookoła zaczęłam się popisywać w znajomości wszystkich dookoła, tylko nie tego, na którym ja wyciągnęłam y, temat. No i pamiętam, jak on mówi, no tak, tak, no, no, mm, tu mnie chwali za te wszystkie wiadomości, ale my chcielibyśmy usłyszeć i nawiązuje do tego konkretnego tematu. No i słuchajcie, ja się wtedy jakoś spięłam i tak właściwie trochę na takiego czujka y, zaczęłam mówić o, y, no, o tym konkretnym. No i jeszcze cały czas nawiązywałam do tych bocznych, więc to wszystko tak, wiecie, było ładnie ubarwione. No i zdałam, zdałam yy, wtedy nawet dość dobrą ocenę mi wtedy postawili, bo inne to nawet matematykę chyba nawet na piątkę zdałam, yy, a tą fizykę właśnie chyba czwórkę nawet dostałam. To też bardzo dobrze, też bardzo dobrze, bo no jak dostałam ten temat, to byłam trochę przerażona. I, i, i to radzę właśnie młodym, jeżeli jesteście na ustnym egzaminie, po to jest ustny egzamin, żeby pokazać swoją bystrość umysłu, żeby pokazać swoje zainteresowanie w ogóle tym y, całym przedmiotem. I, I wiecie, to się też liczy oczywiście, musicie coś powiedzieć na temat konkretny, no bo nie możecie nie na temat mówić, ale nie zaszkodzi, jeżeli jest to taki nie na sto procent opracowany przez was temat, troszkę dodać wiadomości, które macie właśnie dookoła tego, tego, tego tematu. I inne te pisemne, no to tak zaliczam nawet właśnie, po prostu były tematy, które ja dostałam tematy i, i od razu uśmiech od ucha do ucha, bo na wszystkie, które dostałam, znałam odpowiedź, więc nie był to dla mnie problem. I y, <laughs> pamiętam też właśnie na pisemnym, tak nawet ja pamiętam, żeśmy dość blisko siedzieli i tak y, tam ktoś chyba nie wiedział, ja tak wzięłam tą kartkę i mu, i mu, no chciałam pokazać, żeby on przeczytał i on z daleka nie mógł przeczytać i tak się przybliżał. No i w końcu nas tam upomnieli, no to już, no to już nie mogłam mu po- pokazać, no ale tak powiem wam, że raczej ja mm, y, też chciałam komuś pomóc, jak ja znałam odpowiedź, no to dlaczego miałabym mu nie pomóc? I <clears throat> no i tak, tak przebiegły egzaminy, zdałam egzaminy, skończyłam te studia, robiłam pracę magisterską. To był temat, jaki miałam temat? Napięcia dynamiczne w maszynach szyjących. <laughs> To pamiętam, robiłam pracę magisterską, ładnie oprawioną. I powiem wam, że jak zdałam tą tą, obroniłam tą pracę magisterską, mój promotor mówi, no a ja już jeszcze na studiach, oni wiedzieli, że ja już założyłam swoją własną firmę. Wiecie, to jeszcze kiedyś to było tak, te, tych firm prywatnych tak nie było jak teraz dużo. No i mój promotor mówi, no i co, tyle lat nauki, pani pójdzie w sektor prywatny i nawet pani tego doświadczenia nie... I ja jestem magistrem inżynierem, ale mam y, y, dyplom schowany do szuflady i tuż po skończeniu studiów ja zaczęłam działalność y, prywatną. I potem miałam jedną firmę, potem drugą firmę, trzecią firmę. Y, I powiem wam, że w różnych dziedzinach y, czułam się dobrze. Ja, ja zawsze kochałam to, co robię. Kochałam. Mnie wszystko cieszyło. Ja y, no wszystko, wszystko kochałam. Nawet ostatni mój, mój biznes to biznes samochodowy, ale też powiem wam, że tak y, kochałam y, kontakt z ludźmi, y, nie tylko z Polakami właśnie, bo miałam klientów też z zagranicy, y, że no, no wszystko mnie cieszyło, wszystko mnie cieszyło. I y, powiem szczerze, że jakoś tak no, układało mi się właśnie bardzo, bardzo dobrze. Y, jedyne, co wam opowiadałam, miałam taki, taki krach, to było właśnie w momencie, y, kiedy zachorowałam na tą nadczynność tarczycy i powiem wam, że y, jak się wali, to się wali. I to było tak, że i ta nadczynność tarczycy, i potem yy, yy, kradzież mienia za yy, kilkadziesiąt tysięcy, yy, potem włamanie do biura i, yy, i też kradzież. Yy, już mniejsze, mniejsze pieniądze, bo to sprzęt ich interesował. Yy, ale jak to wszystko się wiąże, ja już wtedy miałam właśnie tą nadczynność tarczycy, ja się leczyłam, już miałam wyrównane to T S H. W momencie, kiedy miałam to włamanie, jak ja weszłam, słuchajcie, wyszłam na sekundę, na sekundę wyszłam po prostu yy, obok do supermarketu, bo miałam biuro w centrum yy, samym, wyszłam po yy, mleczko do kawy i yy, wróciłam, a tu drzwi wyłamane, biurko przewrócone, yy, laptop zabrany. No, tylko się cieszyłam, że dokumenty zostały i, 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 no, i jeszcze inne rzeczy tam związane z dość dużym y, mieniem za dużą wartość. To zostało, po prostu ich interesował tylko sprzęt. Także żadne dokumenty, żadne nic, żadne kluczyki, nic ich nie interesowało. Taka, takie, taka, takie, taka drobnica ich interesowała, bo no, może to byli tacy, znaczy o, ja wam opowiadałam, że w tym budynku, w którym ja miałam swoje biuro, mieli też właśnie i adwokat, i, i biuro projektów, i, i pan mecenas, i, i, i oni też byli okradzeni. Wszyscy byli okradzeni, zanim założyli alarm.
Jakby mi to ktoś wcześniej powiedział, to ja bym od razu ten alarm założyła. Ale ja sobie myślę, Boże, domofon jest, ja jestem na piętrze, jest winda. Do mnie się wchodzi przez jedne drzwi w taki korytarzyk, z tego korytarzyka w drugie drzwi. Tam obok zaraz, tuż przy moich drzwiach kolejne, kolejne, kolejna firma. I no nigdy bym nie pomyślała, a jednak, widzicie, tam był taki konfident, który dawał cynki, po prostu takie złodziejaszki. Dostał cynk, że ja wyszłam, tam ktoś stał na czatach, on wszedł, no takie drzwi, wiecie, w biurach, to co to, to. I on jeszcze był w tym korytarzyku, więc te drzwi wielkie zamknęli. Na zewnątrz tam kto jechał windą, czy chodził po schodach, nie, nie widział tego, bo te drzwi były zamknięte. Mieli świetne, no świetny taki miejsce do, do, do włamania. No to wtedy, słuchajcie, jak weszłam, to naprawdę powiem wam, że to jest straszny szok. Ja współczuję ludziom, którzy mieli na przykład okradzione domy, czy takie osobiste. Jak ja zobaczyłam to włamane biurko, te, no jeszcze mi zabrali yy, z torebki, torebkę zostawili, a zabrali mi portmonetkę. A na szczęście ja właśnie chyba kartę wzięłam ze sobą, w tej portmonetce nic nie miałam. Także niech, <laughs> szkoda mi tej portmonetki bardziej, bo ładna była taka markowa. I y, od razu mi właśnie skoczyło T S H do pięciu i to widzicie, jak się wali, to się wali. Nie dość, że tu z tą nadczynnością, potem jak, jak ta, jak mnie okradli, no to, no to taki szok, znowu stres. No ale przeszło, przeszło. Potem właśnie kolejny, kolejna kradzież takiego dużego mienia, no to, no cóż, no odrzuciłam to, słuchajcie, od, od siebie i, i, i potem miałam jeszcze taki, taki jakby, to i wszystko właśnie klienci z zagranicy. Też taki był klient, on, on w paszporcie miał, że y, mieszka w Stanach, ale urodził się chyba w jakimś, nie wiem, Azerbejdżanie czy czymś i on mówił po angielsku i mówił po rosyjsku. I pamiętam też ja wtedy po rosyjsku, bo mówiłam wam, że ja się angielskiego na studiach nie uczyłam, bo miałam niemiecki, a on niemieckiego nie znał i teraz się zaczęłam uczyć angielskiego. A y, tam robię takie filmiki śmieszne, ale nieudaczne. Kto zna angielski, to... Ale o to chodzi, żeby właśnie ja się uczę, więc ja się nie wstydzę tego, bo ja dopiero dwa lata nauki, to wiecie, to jest nic. A jednak kilka słów potrafię przekazać. I powiem wam, że też miałam takie właśnie, znaczy usiłował ukraść mienie, no około stu tysięcy, ale w odpowiednim momencie się zorientowałam, od razu był atak, od razu był zlokalizowany i yy, powiem wam tak ogólnikowo, taka była sytuacja, że on był w kilku hotelach, yy, gdzie to było, gdzieś niedaleko Austrii i yy, był w kilku hotelach i tak no na ślepo mówię, jest w tym. Zadzwoniliśmy, moje dzieci oczywiście po angielsku do ten, czy, no i poprosili go do telefonu, no i mu powiedzieli, że dlaczego on tutaj zrobił taki manewr, którego nie wolno mu było zrobić i tak dalej, to jest zakazane, ble, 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 ble. No i on, ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, on dobrze wiedział, ja mu po rosyjsku sto razy gadałam, on dobrze wiedział, on przytakiwał, a potem nie odbierał telefonu, jak ja dzwoniłam, on po prostu chciał kolejny manewr zrobić. Ale to mu się nie udało i jak zobaczył, że jest obserwowany, że my wiemy, gdzie on jest, w jakim miejscu jest, to normalnie wpadł w szok. Skąd my wiedzieliśmy, że on właśnie w tym hotelu i że on tam właśnie... No i mówi, to on już wraca, to on już wraca. No i słuchajcie, w końcu też tak tam przyjechał taki zjazd na, na, do, gdzie przez Austrię musiał jechać, no ale w konsekwencji wrócił, no i potem się tam tłumaczył głupio, ale no żeśmy jakby w zarodku, yy, znaczy ja w zarodku to yy, no, zdusiłam. Ale słuchajcie, jakie nerwy, jak ja serce tu mówię, nie no, no po prostu, no byłam, byłam yy, no trochę, trochę powiem wam, yy, prze, prze, przerażona. Yy, no bo straty, wiecie, z, zarabia się pieniądze, zarabia, ale żeby odłożyć sporą sumę, zależy jaką, dla jednego jedna spora, dla drugiego niespora, to naprawdę trzeba yy, no, tro-, dużo wysiłku i dużo czasu. A y, ktoś właśnie takie wypracowaną gotówkę weźmie sobie, y, jakby mu się należało i, i ten. Także cieszę się, że tylko mm, jedna, jedna taka grubsza sprawa była, którą straciłam, którą mówiłam wam, że prokuratura już, znaczy wie kto to, co to, mówiłam wam już nazwisko tego, tego oszusta, to jest Peter Hurak. On y, oszukał bardzo dużo ludzi, on, y, on się w ogóle w różnych dziedzinach działał. On, on i, i, i w nieruchomościach, i, i w samochodach, i no w, róż, w motocyklach, w różnych dziedzinach działał. Robił jakieś manewry, Sprzedawał nie swoje ziemię, nie wiem, no tak kombinował, takie to były, słuchajcie, historie, że no i prokuratura odpisała, że zawieszone, bo nie znamy miejsca pobytu pana Petera Huraka. No ludzie, no Petera Huraka, no. No. Wiecie, ja to mówię, ja to ja chętnie bym się z nim i bym mu powiedziała, <laughs> żeby to oddał. No ale, ale wiecie, no złodziej nie po to kradnie, żeby oddawać, no taki sobie wymyślił sposób na życie. I współczuję dużo osobom, tu oglądałam taki jeden film, jedną dziewczynę okradli, znaczy złodzieje weszli do domu, no nie zazdroszczę, nie zazdroszczę, słuchajcie, nie zazdroszczę. To jest naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemne. No wracając, o, znowu zbiegłam z tematu, yy, zeszłam z tematu. Wracając, słuchajcie, do, <clears throat> do studiów. No więc ja rozumiem wszystkich młodych, wszystkich, słuchajcie, młodych ludzi, którzy, którzy nie wiedzą, jakie studia wybrać. I no ja się sugerowałam tym, że pomyślałam, z jakich przedmiotów jestem dobra, w tym kierunku właściwie poszłam. No i wylądowałam tak. A, a y, są ludzie, którzy są już zamiłowani, kochają medycynę, inni kochają na przykład architekturę, jeszcze inni jakieś humanistyczne, są doskonali z przedmiotów humanistycznych. Ja jakoś w humanistycznych się nie odnajdywałam. Może dlatego, że wiecie co, też zależy od profesora. Jaki jest profesor, jak profesor jest miły, fajny, potrafi zainteresować, to a mnie właśnie interesowała fizyka, matematyka, takie. Jakoś mnie to interesowało, to szybkie myślenie, takie, no. I, <clears throat> i historii nie bardzo lubiłam, bo trzeba było przyswajać ogromne ilości materiału, a w matematyce i fizyce wystarczyło, że ja zrozumiałam. Że ja zrozumiałam. Ja nawet, wiecie co, było tak, że ja pomagałam dziewczynie, która była w klasie wyżej ode mnie i ona mówi, jak ty to zro-, jak, skąd ty wiesz, że to trzeba tak, a nie tak? Ja mówię, słuchaj, bo ja słucham na lekcji. Ja zawsze, słuchajcie, ja nie gadałam, ja, ja skupiałam się, słuchałam na lekcji. Przychodziłam do domu i od razu robiłam, odrabiałam lekcję. Od razu, kiedy jeszcze miałam wszystko w głowie. I jak ja odrobiłam tą lekcję, to mnie, ja to po prostu zrozumiałam i ja się nie musiałam tego uczyć, bo ja to zrozumiałam. Natomiast w historii trzeba no, wykuć na pamięć daty, trzeba wykuć na pamięć takie różne historie. Nie ma tak, żeby zrozumieć. A tak wystarczyło, że ja zrozumiałam, ja się wcale nie musiałam uczyć. <laughs> Tak to, tak to u mnie wyglądało. No, jestem ciekawa, jak tutaj w tym roku w ogóle, jak to wszystko wyjdzie z powodu tego kowida, ale rozumiem wszystkie, wszystkie młode, młodych przyszłych studentów, że mogą też nie mieć właśnie, no mogą niektórzy nie wiedzieć, w którym kierunku pójść, ale są i tacy, którzy mają sprecyzowane już swoje, swoje, yy, są ukierunkowani na, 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 dany, na dany kierunek, yy, wiedzą, co ich interesuje. <clears throat> Co jeszcze chciałam powiedzieć? Ach, już wspominałam, że w Ameryce yy, potwierali właśnie przedszkola i w Stanach zaczęło panować. I teraz widzicie, znowu zapomniałam tą nazwę. Specjalnie zadzwoniłam do osoby, z którą o tym rozmawiałam i Fukushima czy <laughs> Taka japońska nazwa, to jest taka choroba, która właśnie się rozprzestrzeniła w przedszkolach yy, u dzieci i yy, będę musiała to napisać pod, yy, bo naprawdę ciągle zapominam. Yy, przez to właśnie, że dzieci były otwarte wcześniej przedszkola i to jest taka jakby yy, pochodna tego kowida dziewiętnaście. No ale już o złych rzeczach nie mówmy, o kradzieżach, o chorobach, o przyjemnym. Dzisiaj jest zimno, nie jest fajnie, ale, yy, ale macie siebie, yy, macie swoich bliskich. Yy, już niektórzy myślą nawet właśnie o wczasach, o, o wyjazdach. Yy, dlaczego nie? Może to się uda, może właśnie będzie, będzie fajnie. Będą na przykład tutaj u mnie moi z rodziny myślą o wynajęciu na przykład wszystkich domków, które tam są do wynajęcia i wszyscy znajomi w każdym domku. No i tak mniej więcej ci ludzie, którzy się znają, którzy wiedzą, kto z kim się kontaktuje, no może to być troszeczkę taką mniejszym zagrożeniem niż przebywanie w bliskości jakiejś z ludźmi niezna-, nieznanymi absolutnie i nie znam ich ani historii, ani, ani ich spotkania, ani ich kontaktów, ani nic. Także różnie to sobie na pewno rozwiążecie. Ja raczej nigdzie nie, nie wyjadę, dlatego że ja tutaj mam cały czas kontynuację i ciągle u mnie się dzieje, ciągle coś. Ach, wolę już o tym nie mówić, bo już wiecie co, już przestałam nawet się modlić, już mówię, Panie Boże, rób, rób co uważasz, ja już po prostu rób co uważasz, co będzie, to będzie. Ja wam powiem, że taką poznałam tutaj właśnie fajną znajomą, która już jest po wszystkim, już yy, yy, po operacji, po wszystkim i właśnie tak, tak zrobiła. Mówi, ja to, mówi, powiedziałam, Panie Boże, rób, rób co uważasz, jak co będzie, to będzie. I powiem wam, że bardzo ładnie wszystko przeszła, nic tam jej się nie dzieje, nie ma żadnych komplikacji. Także bardzo ją serdecznie pozdrawiam.
I, i, i życzę jej zdróweczka, bo, bo troszkę zdrówko jej dopisało, ale z kolei ma tam pewne swoje inne, inne problemy z innej dziedziny i życzę Ci, żeby tamte też się wyprostowały i żeby wszystko poszło po Twojej myśli, żeby, żeby się ułożyło tak, jak sobie tego, tego życzysz i żebyś była szczęśliwa, zadowolona i uśmiechnięta i zdrowa, <laughs> i zdrowa. To do mojej znajomej. Do mojej znajomej, ma na imię na literę S. <laughs> Nie chcę tak, wiecie, na wizji powiadać, bo ktoś sobie może nie życzyć, ale ten wie, o kim mówię na pewno. Także pozdrawiam serdecznie Was. Króciutki dzisiaj filmik. Taki troszkę nawiązałam o, o studiach, a troszkę tam oczywiście jak zwykle muszę jakąś dygresję zrobić i, i nie na temat troszeczkę, więc zastanowię się, jaki to będzie, jaki tu tytuł dać teraz. Jaki tu tytuł dać. Dziękuję Wam wszystkim za miłe wpisy, za, za komentarze. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję nowym właśnie osobom, dziękuję za łapeczki i powiem, że bardzo dużo ciekawych ludzi się dołączyło. Bardzo sympatycznie, bardzo mili, mądrzy, mądre osoby. Bardzo mnie to cieszy i, i z zainteresowaniem też wchodzę na ich kanały i oglądam. I pozdrawiam innych youtuberów i moich zwolenników i wszystkich innych, kto ma życzenie mnie oglądać. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i buziaczki. Dużo buziaczków.